Witajcie, mam coś Wam do przekazania. Dobrą wiadomość. Mieliśmy do czynienia ostatnio z kilkoma wydarzeniami, informacjami, można powiedzieć. Może od razu to powiem. Po pierwsze, krąży nagranie, wypowiedź pani nauczycielki, która uczyła Trzaskowskiego i powiedziała, że ona go nie poznaje, że to jest totalnie inny człowiek, że przypomniała sobie, jak recytował wiersz Norwida. Także no, widać było, że jest zszokowana tym, co on wyprawia.
Rozmawia pani z byłą wychowawczynią Rafała Trzaskowskiego i jego polonistką.
Naprawdę? I jak pani,
Ciasnej na Starym Mieście.
I jak pani wspomina Rafała Trzaskowskiego?
Zapowiadał się świetnie, natomiast jako młody człowiek miał zupełnie inny profil ideologiczny. Pamiętam jego fantastyczne eseje patriotyczne. Fantastyczne. I nie sądziłam, że życie, okoliczności, sytuacje, ludzie skrzywią go tak, że mamy z niego, dla mnie to jest w tej chwili potwór ideologiczny.
A to co robi teraz? No to jest rozczarowanie dla pani?
Więcej niż rozczarowanie jest. Pamiętam, jak kiedyś na naszej akademii szkolnej recytował taki wiersz Norwida i tam były takie słowa. Tęskno mi, panie, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światłocienia. Tęskno mi, panie.
Bardzo mądra osoba, bardzo mądra kobieta, bardzo dobrze to powiedziała. Ważne, ważne, żeby to wybrzmiało, ważne, żeby to dotarło do ludzi. Dobrze, że ona to powiedziała. W Białej Podlaskiej. Tam było spotkanie. Spotkanie i to było właśnie w trakcie no, tej majówki. Nie wiem dokładnie którego, ale mniej więcej w tym czasie. Ta scena, gdzie oni ściągają z tłumem ludzi, ściągają ukraińską flagę z no, budynku urzędu. Były trzy miejsca, nie? Trzy miejsca na trzy flagi. Właśnie jedna była polska, druga ukraińska. I nie wiem, czy trzecia. No w każdym razie oni zmienili tak, że były trzy biało-czerwone flagi. Ludzie bardzo pozytywnie odebrali akcję Brauna. W sensie tak naprawdę oni to wspólnie zrobili, no a Braun zaproponował, że możemy to zrobić. To był świetny moment, to był akurat idealny moment, dlatego że mieliśmy święto flagi.
Polska to Polska. To jest jedna flaga. Występuje jedna flaga. Natomiast możecie zaobserwować, że polska flaga w Polsce jest <clears throat> w towarzystwie dwóch flag. Ukraińskiej i unijnej. Co Grzegorz Braun zrobił to z tą flagą? Ludzie krzyczeli rzucić na ziemię, coś tam. Oj, oni czekają tylko na taki pretekst, wiecie, żeby go zaatakować, żeby ten... Oczywiście Grzegorz Braun jest świadomy tego, tak? Po prostu zdjął ją z szacunkiem, poskładał, włożył do torebki i zaniósł do ambasady, no tam, no do ukraińskiej siedziby w Polsce. I słuchajcie, nie chcieli mu otworzyć drzwi. Wokół była policja. Ta policja dziwnie się zachowywała. W ogóle ta sytuacja była bardzo dziwna. W sensie ta policja była dziwna. Teraz ostatnio znowu była kolejna interwencja. To chyba były Katowice, z tego co wiem. Chodzi o to, że oni po prostu zaorali to górnictwo. No i Grzegorz Braun tam interweniował. Tylko widziałam ten fragment właśnie, jak on zdjął flagę unijną. Ja napisałam po tym, jak oni ściągali tą flagę ukraińską, żeby właśnie też ściągali tą unijną. I Grzegorz Braun to zrobił. <clears throat> Nie wiem, czy też go natchnęło, w każdym razie ja to napisałam, nie? Żeby oni to ściągnęli, żeby ściągali też te unijne flagi, nie? Bo to nie ma nic z nami wspólnego. To jest nasz wróg. No, to jest nasz wróg, który nas doi, że tak powiem. Kontynuacja Związku Radzieckiego. Na podstawie decyzji, które tam zapadają, na podstawie tych owoców wiemy, no, że to jest coś złego.
Unia po prostu jest takim tworem, który odbiera państwom europejskim tożsamość. Po prostu tożsamość narodową odbiera. Niszczy te interesy, niszczy przedsiębiorczość. Tam zapadają te decyzje. Ci, co zasiadają w Sejmie, no, oni są właśnie finansowani, nie? I oni mają z tego korzyści, że zmieniają prawo pod to, co oni tam zadecydują. Podejmuje te decyzje o tym. Domyślam się, że jest tu jakieś porozumienie pomiędzy Rosją, Niemcami, Żydami. Myślę, że każdy coś chce dla siebie wziąć z tej Polski. Natomiast ci, co tutaj są, co ci zasiadają, co rządzą, no nie wiem, jak ich nazwać, nie? Bo tak naprawdę nie wiadomo, kim oni są. Czy oni są faktycznie tymi Żydami, czy oni są, kim oni są w ogóle, bo wygląda to jak jakaś taka sekta. Mówi się, że są Chazarami. I chyba to jest to jest ta prawda, bo Żydzi też przecież byli ofiarami, tak, mordowali Żydów i na Wołyniu, i pozbywali się też Żydów, więc Żydzi też są ofiarami. I dlatego ja bym nie mówiła, że wszyscy są źli, nie? Tak samo, że wszyscy Polacy są źli, że nie, to nie jest prawda. No w każdym razie ta scena, gdzie Grzegorz Braun zdjął tą flagę ukraińską, o tym się dowiedzieli Niemcy, w sensie naród niemiecki. I ogólnie to poszło w świat, nie? No i także wiedzą, co się u nas dzieje, jeśli chodzi o naszych sąsiadów, narody. Ja mam cały czas na myśli narody, nie władze, że oni wiedzą, co się u nas dzieje. I oni chcą tej jedności. Jeśli chodzi o flagę unijną, dla mnie to jest symbol bestii, nie? Dla mnie to jest bestia, która na nas żeruje, która z nas doi, udaje, że nam coś daje, a tak naprawdę zabiera. Także nie powinno być tej flagi. Jesteśmy w Polsce. Tego nie powinno być. To przypomina trochę okupację, jakbyśmy byli pod okupacją. To znaczy my myśleliśmy, chcieliśmy Unii, ale nasze wyobrażenia były inne, a fakty są inne, a liczą się fakty. No i Grzegorz Braun odwołuje się do faktów.
W ogóle nie ma czegoś takiego.
Po fladze i hymnie.
Nie ma czegoś takiego. Nie ma takiego państwa. Chwała Bogu, nie ma jeszcze takiego państwa. Więc nie będziemy w Polsce, w polskim ministerstwie eksponować znaków wrogich nam organizacji, które, chwała Bogu, nie mają statusu państwowego i w związku z tym tego typu emblematy nie są otoczone żadną ochroną prawną na terenie Rzeczpospolitej Polskiej.
To jest dowód podległości. To ta organizacja doprowadziła do likwidacji polskiego przemysłu. Prawną.
Tu jest Polska, nie Bruksela.
A znajdujemy się w Katowicach przed kopalnią Wujek, kopalnią węgla kamiennego. Przed południem w Ministerstwie Przemysłu nasi posłowie przeprowadzili interwencję poselską.
Nie po to ginęli górnicy kopalni Wujek i inni polegli z rąk władzy sowieckiej, żeby dzisiaj utwierdzany był na ziemiach polskich reżim eurosowiecki. Płonie tutaj kawałek materii z emblematem nieistniejącego państwa, które rości sobie pretensje do zarządzania i pomiatania życiem, zdrowiem i majętnością Polaków. Ministerstwo mające siedzibę tutaj, na Śląsku, w Katowicach, Ministerstwo Likwidacji Polskiego Przemysłu, ze szczególnym uwzględnieniem likwidacji przemysłu wydobywczego, wykonuje dyrektywy tej wrogiej organizacji. To jest emblemat okupanta. To jest emblemat najeźdźcy, zaborcy. Takimi barwami znaczą swoje działanie kolaboranci, Volksdeutsche, Judenraty, a nie władze niepodległej Rzeczypospolitej stojące na straży suwerenności, wolności.
Co mam Wam do przekazania, bo od tego zaczęłam, tak, ja tylko przypomniałam te najważniejsze wydarzenia, ale to, co mam Wam do przekazania. No ja napisałam, tak, napisałam wtedy, jak widziałam te filmiki, nie, że oni tam ściągają te flagi. No to właśnie ja jestem zdania tak, że jak już ściągasz, to w to miejsce musi być biało-czerwona flaga, tak? Czyli nie można zostawić pustego miejsca. Po prostu zdejmujemy tą niewłaściwą, zakładamy tą właściwą. No i ta kwestia tego Tej unijnej flagi, że to jest jedno wielkie oszustwo, ściema. Jest to bezprawne. Rozwieszanie takich obcych flag w naszym państwie jest bezprawne, tak nie powinno być. To jest jakiegoś rodzaju okupacja. Mi się przypomina właśnie, jak Rosjanie czy Niemcy rozwieszali swoje jakieś tam symbole w momencie, kiedy, nie wiem, zdobyli, prawda, jakieś miejsce czy coś, oni rozwieszali te swoje symbole, więc myślę, że mamy z czymś takim do czynienia. Ktoś po prostu sobie zrobił państwo w naszym państwie. No oczywiście my chcieliśmy być w jakiejś Unii, ale myślę, że wszyscy się dali na to nabrać, tak? Myśleli, że to będzie miało inny kształt. Co innego sobie wyobrażaliśmy, a co innego myśleliśmy, że ta nasza tożsamość, że to zostanie zachowane, że będzie poszanowanie dla naszej gospodarki, że nasza gospodarka się rozwinie i tak dalej. Natomiast to jest po prostu stopniowe przejmowanie polskiego dziedzictwa, montowanie sobie tu państwa. Odbywa się to wszystko naszym kosztem. To byliście świadkami w ostatnich latach tego, co tutaj się odbywało, czyli przejmowanie socjali i tak dalej. Natomiast Polacy na marginesie społeczeństwa, na marginesie w ogóle spraw i czegokolwiek. Też no, depopulacja Polaków z tej ziemi, tak? I to i na poziomie płodu. Jesteśmy tego świadkami, mieliśmy ten dowód tak, że to się faktycznie dzieje, nie łudźmy się. Nazywajmy rzeczy po imieniu, tak? Czyli na poziomie płodu to robią, próbują to robić. I na każdym innym poziomie, tak, wykorzystując do tego różnego rodzaju metody, środki, żeby się nas stąd pozbyć, czyli trucie poprzez kosmetyki, jedzenie, wodę, co się tylko da, zatruwanie powietrza, przy jednoczesnym głoszeniu, nawiązywaniu do klimatu, do czystego powietrza i tak dalej, oni nas trują z każdej strony. No i dlatego ludzie chorują na raka, dlatego ludzie mają niską odporność i tak dalej, no bo właśnie źle się odżywiają, stosują toksyczne kosmetyki, także no, leki, to wszystko. Nie leczy się człowieka, tylko po prostu pogłębia się jego problem.
To jest problem duchowy, to jest problem umysłu. W jakiś sposób umysły ludzi zostały ustawione. Żyją ludzie w pułapce lęku. Powiedzmy sobie szczerze, to już jest poziom duchowy, tak, to jest duchowe zwiedzenie, to już jest demon. I tutaj jedynie do czego możemy się odwołać, jeśli chcemy ratunku, to do Chrystusa, bo to jest po prostu problem duchowy, to jest pułapka umysłu. To znaczy to, co wam jest przedstawiane, nie jest takie, jakie jest. To, co się w waszych rodzinach dzieje i tak dalej, to nie jest takie, jak jest. Ale się wam wmawia, że tak jest. I żyjecie tak, z takimi przekonaniami, bo ktoś wam tak głowę ustawił, ale to nie znaczy, że tak jest. I żeby z tego wyjść, żeby być takim uwolnionym człowiekiem, trzeba się odwołać do Chrystusa. Trzeba wołać o pomoc Chrystusa, jeśli chcemy ratunku. Bo to jest problem, znaczy tylko duchowo możemy wprowadzić te zmiany. Czyli najpierw skierowanie się do Boga o ratunek, potem On nam wskazuje drogę, taka kolejność. No, jesteście świadkami tego, że blokują, że przeszkadzają. Z każdej strony, gdzie się nie obejrzycie, możecie być blokowani, możecie być atakowani. Demon atakuje poprzez ludzi w waszym otoczeniu, próbuje was zatrzymać, musicie być tego świadomi. Dobra wiadomość jest taka, że oni zrobią to, co wy chcecie, ale wy musicie mieć w sobie tą wiarę, wy musicie się trzymać swojego stanowiska. Ktoś wam wmawia jakieś kłamstwo, ktoś wam próbuje zniekształcić widzenie, patrzenie. Zaczynacie w siebie wątpić, zaczynacie mieć poczucie winy. To jest wszystko nieadekwatne. To jest wszystko manipulacja. No i ludziom się wydaje, że nie ma z tego wyjścia, ale to jest tylko to jest tylko w głowie. Jest wyjście z tego. W sensie nie musicie robić to, co oni chcą. Rozumiecie? Macie realizować swoje cele. I czy oni się będą buntować, czy oni będą próbowali was zatrzymać? Będą, ale Pan Bóg wam będzie otwierać drzwi. Czyli macie po prostu działać Kogo przekonaliście, to już przekonaliście, więcej już nie przekonacie. Po prostu ci ślepi, oni mogą was atakować, ale jeżeli wy będziecie konsekwentni, jeżeli będziecie trzymać się swego, obstawiać przy swoim, to oni będą was słuchać. To oni będą za wami iść. Więc no nie możecie oglądać się za siebie, nie? Nie możecie się tłumaczyć, bo to nie ma sensu. Oni nie chcą prawdy, to nie o to chodzi. Oni mają ducha kontroli, chcą kontrolować, o to im chodzi, natomiast oni nie chcą prawdy. Oni was nie słuchają, więc tłumaczenie nie ma sensu. I rozmowa ma sens tylko z ludźmi, którzy faktycznie chcą słuchać, nie? Mają otwarte uszy i oczy, chcą słuchać. Natomiast ci, co są wrogo nastawieni i blokują, oni nie chcą, oni chcą kontrolować, oni chcą albo są pod wpływem kogoś, kto kontroluje. I dobra wiadomość jest taka, że nie macie po prostu ich słuchać, tylko robić swoje, a Pan Bóg wam będzie otwierać drzwi i oni będą robić to, co wy chcecie. Tak działa Duch Święty, taka jest ta rzeczywistość duchowa właśnie, na tym to wszystko polega. No a jak ktoś czytał Słowo Boże, Pismo Święte, to wie, nie? Że Pan Bóg w taki sposób działa. Na przykład te sceny, gdzie proroków zamykano i nagle strażnicy otwierali drzwi. To są dokładnie takie sytuacje, więc musicie zaufać, robić swoje, idźcie do przodu, nie tłumaczcie się, bo oni nie chcą po prostu wiedzieć, co wy myślicie, co wy chcecie. Po prostu oni chcą postawić na swoje, więc jedynie co możecie robić, iść do przodu i nie oglądać się za siebie.